To nie jest tak, że kto upadnie, ten jest uzdrowiony. To, to nie do końca. Znam taką osobę, która upadała jak szalona i zero uzdrowienia. A znam taką, co stała jak wryta, jak mur i uzdrowiona. Więc to, to nie tak do końca. Wiecie, o co chodzi? Nie możecie jakby w tą stronę iść, bo będziecie wymuszać na swojej psychice upadek. A to jest bez sensu. Po co mi tu macie zamiatać podłogę? Mopa nie potrzebuje. <laughs> Mamy tutaj, tam gdzieś w szatni są mopy. Wy nie musicie być żadnym mopem, ok? Ale jeśli zdarzy się tak, że osłabiasz się, bo to też nie do końca tak jest. Jak ktoś ma demona, no to wtedy go odcina i on nawet nie pamięta, że coś się stało. Ale jak ktoś nie do końca jakby nie ma żadnego demona, tylko po prostu Duch Święty zaczął działać, to mogą mu się zrobić takie wiotkie nogi. Jak ktoś się zepnie, to też nie, właśnie nie poleci. Ale wtedy najlepiej na luzie, tak? Wtedy najlepiej niech to pójdzie. Nie spinać się, bo też często Duch Święty, ja zauważyłem, uzdrawia podczas snu. Dlaczego? Bo ludzie są za bardzo spięci. Jak jesteś za bardzo spięty, to ta energia jakoś tak nie przechodzi. To jest, ale to jest wszyscy tak robią. I szamani, i uzdrowiciele, i działający w Duchu Świętym. Wszyscy rob- mówią to samo. Więc jakby jeżeli ktoś ci powie, że jestem od szamana, to jest dobra, dobra, dobra. Szaman Dorożała, może być, zaraz wam tu zatańczę. <laughs> Jakiś rytuał. Żartuję, ale generalnie mechanika duchowa jest ta sama. Czyli jeżeli człowiek jest zbyt spięty, jeżeli człowiek jest zbyt taki, wiesz o co chodzi, to to nie działa. I kropka. Jezus w swoim mieście nie umiał uczynić wielu cudów, bo oni uważali go za cieślę. Więc tak to działa. Ja, ja, ja nie mogę inaczej powiedzieć, niż jest w Biblii napisane, prawda?